Będziesz miał. Jestem tylko ciekawa.
Na Unity robione, więc bójcie się.
Fuj.
Patrz!
Gdzie tu jest zakończenie? Bo już nie pamiętam.
Hmm?
Ile tu jest zakończeń? Bo nie pamiętam.
Nie wiem, nie grałem w to, kupiłem to kiedyś tam i mam po prostu.
Serio? Ja to dostałem za darmo.
Albo dostałem... Nie wiem, mam to...
Bo było za
Dobra, dzwonię do niego, kurwa.
Mam to od jakiego... Mam to od dłuższego czasu, tylko nie wiem... Okej, mam to i po prostu teraz mogę sobie grać. Dobra, to powiedzcie, kiedy mogę startować.
Chwila.
Chwilę.
Już, man.
Już, man.
Chwila.
Mhm.
Odbieraj.
<laughs> Smacznego. Już się nigdzie nie wybieram.
Czekaj.
Przestań siorbać.
Dobra, nie odbieraj, weź spadam.
Siorb, siorb.
Niż moje rzeczy.
Okej, to... O kurwa.
Wow.
Mięsko.
Picasso.
Gdzie mięsko, co?
No tutaj.
Okej. Ja bym już wyłączył grę.
I'm not pussy like you. O, tutaj jest kawałek skóry, jakby chcieliście wiedzieć.
Okej.
To w ostatnim...
Nie, bo to płótno.
Sama jesteś płótno, nie widzisz? Tu jest kawałek skóry.
Gdzie skóra?
No, tutaj jest sutek, nie widzisz?
Na początku... <laughs> Na początku gry jeszcze takich rzeczy nie ma.
No nie, to jest kawałek skóry. Tak, to jest odcięty kawałek skóry.
Nie.
Okej.
Dobra.
Słyszałem to. Słyszałem to. Ktoś ci krzesłem tam ruszał.
Sam jesteś, tu jest bezpiecznie.
No ja, u mnie. No u mnie tak krzesło.
O kurwa.
Chwila. O, słychać.
Dobra, nic ciekawego, idziemy, kontynuujemy. Gdzie jest klamka? Tu. Nie umiem trafić w drzwi. Ja pierdolę, kurwa, nie zamykajcie się.
A już ciemno jest.
<laughs> Winda.
Mega nie lubię starych wind. Zawsze na pół piętrze coś ci wyskoczy.
No, jak w tym, nie Falloutie, Outlaście.
Outlast.
Co gościu... Do góry czy na dół?
Do góry. W stronę nieba.
Okej.
I tak padniesz.
Okej.
Nie no, żartuję.
Nie padnę, ja tu jestem majster przeżywalność.
Okej.
To jest te dźwięki.
Bąbelek.
Mamma mia, pizzeria.
Okej.
Dobra, to jest piętro dwa piętra niżej. S.
Ale powiedzcie mi, dlaczego horror Slender jest tak do dupy? Tam nie ma nic.
Surrender, co?
No jest horror Slender film.
Bo jest niskobudżetowy.
A.
No jest bardzo niski. Tam praktycznie nie ma nic związanego z grą, oprócz, że jest Slender.
What?
No tak, no ale Maxi, ty musisz zrozumieć, że jakby próbowali po prostu zrobić film o Slenderze, który po prostu jest oparty tak samo jak gra, to by było kurde nudne as fuck.
Kto bił? O, Kuber.
Pomyśl sobie, jest taki czarny ekran i film jest oparty na tym, że jest osoba z latarką, chodzi po lesie i bierze kartki, 7 kartek i spiernicza stamtąd.
No.
No to już by było lepsze. Oglądać w ogóle ten film?
Nie.
No i dobrze.
A czekaj, jaki film, jak się nazywał?
Slender.
No, Slender.
Na Netflixie?
Nie, nie ma.
Nie, działa.
Tak jest.
Jest?
Jest.
A, no bo oglądałam to w takim razie. To nie jest aż takie złe, co ty pierdolisz?
Jest do dupy.
Ale czy rozumiesz koncept oryginalność tego Slendera?
Nie.
Grałaś w oryginalną grę, widziałaś oryginalną grę?
Tak, widziałem.
Slendera.
Mam. Mam nawet.
Mhm.
Dobra, ludziska, bo jest problem. Wszystkie drzwi są zamknięte.
To nie jest takie złe, ale trochę sensu nie ma.
Ja bym wyskoczył przez okno.
No właśnie, też tak myślałem. Idź do okna.
Nie, nie, nie!
Nie, bo będzie jak w Outlaście, sroka wyleci.
Nie, tylko nie.
<laughs> Co? Jak to sparowka?
Ej, nie, bo wszyscy są...
<laughs> Nie sroka, to było
Ale czego ty się boisz? To jest tylko gra, dawaj idź.
O,
A głupas?
Nie.
kurwa, tu jest otwarte.
No to idź.
Okej.
Jeszcze na początku gry nic nie ma, Jezu, możesz wszystko robić.
Okej.
No zacznijmy od tego, że to jest tylko gra, czego się boicie. Nie wiem, chciałem tylko powiedzieć, że to tylko.
Weź nie niszcz klimatu, zamknij się.
No, spoko.
Obraz masz za ten.
Dobra, Kubeć.
Nie,
Masz dziurę za obrazem, Kapo. Kapo.
Gdzie? Którym?
No po lewej.
Moje lewo czy twoje lewo?
Tak, tak. Jak wchodzisz do pokoju, ty naprzód, no.
Tu?
Tak.
Ja pierdolę, kurwa, drzwi.
Po lewej, ten drugi.
nie mogę. O.
<laughs>
Czego? Fajny ogień.
Ju.
Mega nie lubię horrorów.
Ruchable.
Ja się boję, że to słabo będzie.
Siusiak.
<laughs> Ale naganiacz. <laughs>
Nie ma żadnego wszystkiego.
Co?
Wychodzę.
Dobra, włączam białe LEDy, wypierdolone w czerwone, boję się za bardzo.
Haha, pussy.
Tak.
No nice pussy, zacznijmy od tego.
Skąd wiesz, że mam dika?
No widziałem. No to co?
Co?
Co? Co? Co? Co?
Nie miałem tego mówić. To się wytnie, to wytnijcie to w pamięci.
Nie, nie wytnę. To się nagrywa, by the way.
<laughs> Mamy nagranie. <laughs>
Ale co ja do więzienia pójdę?
Tak.
Chowaj się do szafy, szybko. <laughs> I zostań tam do końca gry.
Nie da się, to nie jest full Outlast. Jak coś tam coś zrapało, więc pierdolę, nie
Najgorzej.
Chyba jednego.
idę.
Bo wiesz, że to zawsze na strychu były potwory, nie?
Chuj, tam coś zrapało. O, jara się.
Padnie.
Pani tam.
I skacz. Dawaj spację.
Nie mogę skakać.
No co to za beznadziejna gra?
Czy ty myślisz, że w horrorach można skakać?
Tak?
Po chuj. U, patrzcie na to.
Okej.
Żeby hałasować.
A. Ej, nie mogę też kucać, jestem upośledzony. A mogę się zjebać?
<laughs> A ręce masz? Ej, spójrz w dół, nie masz rąk i nóg. O nie, najgorzej. <laughs>
Ale nic nie widzę, sadgę.
Czemu?
Ciemno!
A. To faktycznie.
Ustawienia. Grafika.
Jeszcze.
A to klimatu nie ma.
Ale nic nie widzę. <laughs> No, dobra, git, git, git.
Aż tak?
O kurwa, dobra, teraz jest jeszcze straszniej.
Okej. Noktowizor.
<laughs>
No,
Czego?
Gamma 1000?
Co jest? <laughs> Co to było?
I co jest?
coś...
Ale kusi.
Słyszeliście to?
Igła.
Słyszeliście to za oknem?
Tak, słyszałam.
Tak. No kot.
Dobrze, że patrzyłem w telefon. Okej.
No co no?
Dziecko, kurwa, nie strasz.
<laughs> Dziecko do spania.
Dobra, mam pomysł, biorę kocyk.
<laughs>
Poduchę.
Weź tego misia, co jest kotem.
Tak, misio kot.
No.
Jak twój dog go gryzł. On wie, że dalej jest zapach, jest jego.
Ta.
Maxi otworzył się drzwi, haha.
Sorki.
Tam jest rozpierdol.
Okej.
Kurwa, szczur, nie strasz.
Ja bym go złapał za ogon.
O nie, tak jak na tamtym filmiku. Co?
Mojemu ziomkowi z kibla wyleciał szczur.
Co? Jak?
Poszedł do kibla publicznego i wypierdolił.
Szczury, oni umieją pływać chyba.
Umią. Szczury.
A to mi przypomina, czekaj, czekaj, ja wam spróbuję znaleźć Discordowy attachment, z którego się śmiałem.
Umiał.
No nie, ten jeleń, pierdolę, nie robię.
Ale gdzie on mógł być?
Na Discordowych attachmentach on jest.
Książka.
Szczur.
Nie. Tak? To ja go już dałem?
Mhm.
A, to będę musiał go repostnąć.
Make your mind. Coś mi wyjebie, ale popatrzmy.
Odwróć się.
Dobra, zobaczcie Discordowy attachment, to najnowsze rzeczy.
A ja tam mogłeś chyba dotknąć tam w tym pomieszczeniu.
Nope, nic nie mogłem dotknąć. I'm not to nie jest dotykable.
Znaczy taka ręka ci pokazała chyba.
Nie, to były drzwi.
No okej.
Tu się znowu coś odjebie.
Dlaczego ty w tej grze się bawisz bardziej niż tamten, co kiedyś mieli ten streamowałeś?
Bo... Wiesz, Somę?
Pamiętasz?
Bo Soma jest gry Frictional Games.
Nie.
Frictional Games jest creepy, ale możesz przewidzieć momenty, gdzie są zbane.
Daj mi to uznać lepiej.
Dobra.
Gry z Frictional Games budują lepszą atmosferę, zanim cię wystraszą.
Mhm.
Także po prostu bardziej klimatyczne są, jeśli rozumiecie. Nie?
Mhm.
Także nie od razu pokazują potwora i od razu cię próbują wystraszyć, pierw próbują zbudować taki klimat na tym, zanim cię wystraszą. I to działa o wiele lepiej niż po prostu pokazywanie potwora i jumpscary, no nie?
Żebyś się wczuł.
Mhm. A tutaj po prostu jesteś...
Mhm.
Ok.
Tutaj otwierasz drzwi, zamykasz, otwierasz drzwi i coś kurwa jednego i nie wiesz, o co chodzi.
Ej, spójrz nad kominkiem. Jaki słodziak.
Będziesz mówić inaczej, jak to użyję.
Nie no, pogłaszcz to. Co to jest?
Fajny obraz, ja bym taki nad łóżkiem chciał mieć.
Papable? Rozumiem.
Uj.
No ta. No co?
Kurwa. Mówiłem, że Jelenek użyje.
Okej.
Przestraszyłam się.
O, czemu mnie tam nie ma obok ciebie?
Nie wiem.
Było ciekawiej.
No, tak wystraszyła cię i przypierdoli ci z prawego sierpowego.
<laughs> No, <laughs> ciekawie było.
Się boję, że za mną coś będzie. Czy
<laughs> I znowu będzie, że nie możesz spać.
Tak. Tak jak wczoraj.
O Jezus.
Dlatego o trzeciej będę do ciebie pisała.
Okej.
Nie lubię okien. Mirrorów.
No to jest lustro. Ej, zobacz, jak wygląda twoja postać. A, jestem wampirem. Wampirem jesteś.
Nie, to... Ej, chwila, co?
<laughs>
What the fuck? O, uja, bojo.
Gra nie ma budżetu, żeby była refleksja?
Podejdę do tego i będzie refleksja. Żartowałem, co? A!
Globus! Wow, jak popo. Kręcenie globusem.
Mhm. Czekaj, co tu się dzieje? Dobra, przeczytajmy napisy. Nie można tego cofnąć. Nie można tego cofnąć. S.
A, teraz otworzysz drzwi i będzie coś innego.
Tak.
Że nie da się cofnąć.
Nie da się cofnąć, drzwi są zamknięte.
A. A.
Krzaczek, ratuj mnie.
Faktycznie nie da się cofnąć.
A może przez lustro możesz przejść, nie?
Kurwa.
O kurwa!
PogChamp! O Jezus.
O!
Ale że jestem mądra? Wow!
Kinki.
Co jest, kur... Czemu to jest takie... Czemu to jest taka muzyka? Halo, nie poproszę o tej muzyki.
Jezu, myślałam, że na początku tej gry nic takiego nie będzie.
Sama jesteś, nic takiego nie będzie. Nie znasz się.
No bo oglądałam to u kogoś. Dobra.
Kurwa! Kruber! Ucisz tego psa. A, no tak.
Jak on nie żyje. Mylisz nie...
Znowu.
No, nie mój.
To czwarty. <gasps> Kurwa, Kruber.
Nie.
Popierdoliło cię?
No sorry, no denerwował mnie, tak? Musiałem coś z tym zrobić w końcu.
Uuu. Good boy. Kacie.
Niuch, niuch.
No właśnie.
Ej, kanalizacja tu padła. Dobra. No.
Nie, ja się boję. Ja tego nie oglądam.
Kanalizację tu podła.
<laughs> No co?
O, patrzcie, wózek.
You wanna...
You want this?
Co?
You want this as well? Czyli ty też tego chcesz?
This. No oczywiście, że tak.
Ha, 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 ha.
Haha.
Ja się boję, tego nie oglądam. Wypierdolę.
Pussy. <laughs> Kurwa.
Przez moment myślałem, że...
Ktoś przed chwilą mówił coś do mnie.
Przez moment myślałem, że jakiś hymn ZSSR się włączył.
<laughs>
<laughs>
Mhm.
TSR?
O, właśnie, mogę kupić Welcome to the Game później.
Wesel,
Tylko żebym się bał.
A ja mam.
Ale dwójkę?
Tylko że nie wiem. Nie, jedynkę niestety.
Dwójka jest rozpierdolona.
Chciałem przejść jedynkę, zanim ruszę na dwójkę. Problem jest taki, że jestem tak chujowy, że nie mogę przejść jedynki.
Dwójka to jest dokładnie to samo co jedynka, tylko tu jest kurwa długi korytarz, ja się go boję. Dwójka jest to samo to co jedynka, tylko że bardziej zaawansowana. I ponoć ma trójka jeszcze wyjść.
Nie, oni przecież oni nie widziałeś tej najnowszej.
On.
Nie oglądaj się za siebie, jesteś mądry?
Przecież Elek grał w tą najnowszą grę tego dewelopera.
<laughs> You know! You know, kurwa. Karo! Powiedziałaś, nie oglądaj się za siebie. Ja się przez cały czas oglądałem. Raz się nie obejrzałem i mi kurwa korytarz podpierdolili.
Tak to śmiesznie to nie mogę. O, ty patrz.
Pierdol się.
<laughs> Ciocia Smurf. A to jest ciocia Smurf, co ci biega?
Jezus Maria.
Znalazłem korytarz, który mi podpierdolili.
<laughs> Tak? To na pewno ten sam. O, szczur. Mówiłem, żebyś go złapał.
Mhm, widzisz to okno?
Jezu mi... Ej, Hubert.
Mm.
Ty się nie boisz?
Mm. To jest gra.
<laughs>
Ty, wózek no clipa odpalił.
<laughs>
Tu jest otwarte, idę tu. Kurwa, nie strasz mnie.
Będę miała koszmar.
Nie straszy, jak był jakiś głośny dźwięk, to to mnie może wystraszyć.
Ja będę miała... <laughs>
Seks, ruchańsko. Mm.
Proszę, nie, nie tutaj. Jak tu mi jakiś zaraz potwór wyleci i ty tu powiesz, to on się taki za...
Demontyzację będziesz miał.
No, demonetyzację.
A to się nagrywa w końcu, czy nie?
Tak, nagrywa się.
Tak.
Tak.
Demonetyzacja. OS powiedziałam.
Ktoś próbował mnie zabić, dobrze, że stoję przy ścianie zawsze.
W tej grze chyba nie da się zginąć.
No kurwa, daj mi 5 minut.
To nie, ta gra jest specjalnie zrobiona, że jak ktoś miał zginąć, to ty dostaniesz atak serca.
Alt F4.
Giniesz w realu? Co?
Czemu mnie zespawnowało tutaj? Dziwne.
Czysto. O kurwa, nie czysto. Zaraz się tamto okno otworzy.
Tylko się nie odwracaj teraz, nie? Nie no, myślałem, że ty wyskoczysz. Ajajaj. <laughs> Ajajaj.
Otwarte? Przed chwilą było zamknięte. Dobra, jak jumpscare ma być, to... Dobrze, <laughs> dobrze, że się odsunąłem, to by mi nos skasowało. Cześć, dostałem przyjść. O?
Weź się tam zamknij może.
No i łóżko, masz iść spać w końcu.
Odcięli mnie. O kurwa, halo.
Nic nie widzę.
Tam coś łazi.
Idź do tego. Zobacz, co to.
Zajęte? Zajęte?
<laughs> Nie no, weź otwórz. Jestem ciekawy, co to jest.
Zajęte, kurwa.
Zaraz będzie ciemno.
Nie, Jezu. Jezu, co to jest?
Ja się bardziej zastanawiam, co się stało z tą ścianą. Jakby ktoś mocne stranie miał.
No mówię zajęte, kurwa. Nie chcesz tu...
Ja tego nie oglądam, za bardzo się boję.
A chyba poszło sobie.
Gdzie tam jeszcze nadal? To właśnie.
No poszło sobie.
Daj mi jeszcze 5 minut.
Okej.
Ja może głos wyłączę, może to mi pomoże.
A co jak wróci?
Ty faktycznie.
Z siekierą. No właśnie.
Ja pierdolę, zesrało się.
Daj, olej te drzwi. Olej te drzwi po prawej, idź za tym, <laughs> idź za tym.
Zesrało się. I wytarło się w obraz, ja pierdolę.
Aha.
Tu już nie wytrzymywało już.
A może to jest ten okres?
Aha, dobra.
Jak to okres?
Biegunka.
Ja. <laughs>
Możesz wrócić?
Nie.
Ale nutkę możesz puścić.
Bo ja tu zaraz rzucę Cypisa. On się Cypis nazywał, co nie?
Co? No.
A który to był Cypis, bo nie pamiętam.
Koksy 5 gram. Odlecieć sam. Krainy zapomnienia.
Nadal nie kojarzę.
<laughs> Serio?
Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram.
Uuu, kinki.
Fajna noga.
Dzięki, starałem się.
Leg.
Moje.
O, patrzcie, tu jest...
Co?
Tu jest...
Moje.
Masz lepsze.
Pamiętaj, że ona jest minus 18.
Ale przestańcie swój e-seks, okej? To się nagrywa.
Jest.
To się nazywa sexting, ale okej.
Ona jest minus 18, pamiętaj o tym.
Wiem, niestety.
Co?
Co? Nic. Patrz, jestem wampirem. Mój dom też jest wampirem. Mam kompletnie inne odbicie tutaj niż tutaj.
Nie no, co ty. Po prostu masz niezarenderowane czanki i tyle.
No i teraz powinna polecieć taką.
Dobra, korbką kręć.
No kręć ty.
No dawaj szybko.
Wiesz, że to nie jest takie proste, jak się wydaje?
W złą stronę kręci.
Ej, rozpływają się drzwi.
Okej.
Nie patrzę się.
To jest ten SCP Plaga. Nie Łazarz.
Mówcie, co się dzieje.
SCP mi wychodzi, drzwi się roztapiają, muzyka leci.
No, Łazarz. O, łóżko się roztopiło, gdzie ty będziesz spać?
Okej.
Butelka wódki.
Coke! Coke!
I needed a jar and a plastic tubing.
Denaturat.
I siphoned gas before. I knew how it was done. I stuck the tube in a vein and sucked on it until blood filled my mouth. Then put the tube in the jar and it just kept coming. The taste of copper haunted me the entire night. Why didn't I think of a syringe?
Pojebane, kurwa.
Już miałem powiedzieć, czemu była taka cisza?
Bo główny bohater mówił, jak sobie krew wydobywał z ciała. Jak?
Okej.
Smacznie.
Kinki. Jak stąd wyjść? Oknem?
Nie w tę stronę.
Kto tam puka? Nie pukać. Wait, what?
Może jeszcze dłużej musisz kręcić.
Uuu.
W drugą stronę.
No, czyli mogą dropnąć rzeczy.
Nice, cofa wszystko.
Naprawiam, patrzcie, Bob the Builder. Ła, ale to nadal się nie naprawiło.
Nice.
Dziwne. Dobra, wiejemy.
No.
Hej! Hej!
Tu będzie zapis jak coś.
Wiem. Drzwi! Dziękuję.
No.
It's ya boy.
Maluj już teraz swoje zakończenie gry. Jest.
Co za koń?
To jest koń?
Mhm.
<laughs> Dono i
Nie, to będzie babka z dzieckiem, tylko zależnie od tego, od zakończenia. To będzie inaczej.
Tu jest koń.
Kapo, czy powiedziałeś koń?
O nie, Pyro, co z koniem nie tak?
Dono mi się przypomniał.
A.
Czy ty się do początku cofnąłeś?
No?
No tak, to są zapisy i tak będzie cały czas.
Patrzcie, Lego.
Ej, noga!
Mogę.
Aha, mam szczury w nodze, rozumiem. Nadal nie widzę siebie.
Dobrze wiedzieć.
No, dobrze wiedzieć. A co to jest?
Cena to.
Ja pizgłem, jak na tym sceną to zaczęło mi się kręcić w głowie. Nigdy więcej. O. Kurwa. Wyprostuj się.
To może jesteś na statku tak naprawdę.
Gdzie? Patrz tutaj.
<laughs> Wszystko się buja.
Nie.
Nic nie widzę, wiesz?
To źle, bo biurko mi się stopiło.
<laughs> Oj, oj.
Co tam pisze? Tam jest jakaś notatka.
Chuja boy. Gay. Hate. Czekaj, bo ja tu miałem spacebar. Nienawidzę, a teraz zagubiony, osłomotniony, zasługujesz na to, grób, dla ciebie, dokończ to. Rozumiem.
Miłego leżenia w grobie.
Ty patrzcie, tu jest ten ze Star Warsów.
<laughs> Ej, no.
Tylko taki biedny, bo nie ma miecza świetnego, dobra. Let's go.
Ukradli. Dobra, szukaj tego, kto sraczkę zrobił ci w chacie. No nie.
Tam jest.
To przypał, zamknięty.
Nie, nie ginie. Pianino, jak mi zaraz to pianino mnie zabije. Co nie? Ty, wujek Stefan. Halo. Wujek Stefan.
PW Kuber.
Mhm.
What the fuck? To się ciemno nagle zrobiło.
Fight for rock and stone.
Halo. Nie zostawiać mnie tutaj, ja się boję być sam. Kurwa, pusty pokój. Nie lubię tego. Halo, ludziska. Znalazłem dziurkę rozkoszy. Kto chce wejść?
Ja, proszę ja.
No to...
A która to jest? A to jest ta brązowa, czy ta fajna?
No to co mamy przy... To.
Kakaowe oko? No dobra, no to niech będzie. Ale rozepchana.
Mhm, cały się zmieściłem.
No.
O. Okej. O. Okej. O, za...
Dobra, dam radę, obejrzę. Chociaż wątpię.
Jest.
Bo srom.
Mhm. Widzisz? Pussy. Prawdziwa.
No przestań.
To ogląd...
Coś mówiłeś? Mówiłeś coś? Kapa. Kapa.
Chciałem powiedzieć, że...
Kapo.
Chciałem...
Wiesz, że półki? Ale nie wyszło.
No i się tak wkurwiłem, że rozjebałem całe drzwi. <laughs> A ja się nie spodziewałem tego, to się wystraszyłem.
Mówiłeś coś do mnie, że ja się boję?
Widzisz te drzwi?
No.
Się tak wkurwiłem, że jest... Bum! Tak, tak.
Tak. Z buta.
Postal 2.
Tak, sikierą.
I lampa! Weź tą lampę.
Poink. O!
I my. O, jeszcze szafka. No i notatka. Kształt.
Możesz proszę podpisać tą petycję?
Coś mi się wydaje, że ta gra idzie od tyłu.
Jak od tyłu? Wrzota?
No od tyłu.
Nie.
Maxi, ty wciąż tu jesteś?
Jestem.
Co ty robisz?
No właśnie nic. Oglądam.
Na telefonie siedzisz, co nie?
Tak.
No, ale oglądam.
<laughs>
To chodź się ruchać.
Co?
Nawet nie ogląda.
Weź pal gumę.
No ale czemu?
Czemu? That's gay.